Rozwiązania oświetleniowe zastosowane w restauracji SomePlace Else w warszawskim hotelu Sheraton to doskonały przykład oferty Philips dla hoteli, restauracji i kawiarni.
Oświetlenie restauracji SomePlace Else sprowadza się do połączenia stylów epoki jazzu, klimatu lat 50., rock'n'rolla.
Użyliśmy systemu oświetleniowego LED firmy Philips, systemu nowoczesnego, energooszczędnego, innowacyjnego, który w znacznym stopniu podkreślił to miejsce, jego klimat, jego atmosferę.
Drugim elementem ważnym było oświetlenie wejścia do restauracji. Portal wyświetla grafiki oraz materiał wideo niskiej rozdzielczości, co pozwala na uzyskanie wspaniałych efektów. Całość oświetlenia sterowana jest z systemu Philips Dynalight. Panel dotykowy pozwala wybrać dowolną scenę, dowolny kolor, dowolną dynamikę, jeżeli chodzi o oświetlenie zewnętrzne.
Technologia LED to nie tylko wysoka energooszczędność i trwałość, ale przede wszystkim możliwość malowania światłem, czyli kreowania niepowtarzalnej atmosfery i klimatu, tak aby goście czuli się naprawdę wyjątkowo.